Oczywiście. Wiem, że narażę się na buczenie dzisiaj, ale trudno. Taka moja rola. Bo ja mam wycinki z gazet. 2002 rok. Zarząd pan burmistrzem gminy pan Rogowski, zastępcą pan Arczyński. Demontaż oświaty, kochani. Demontaż oświaty. I tutaj jest zapisane tak. Trzęsą mi się ręce i nie mogę tego utrzymać. Kierowany przez SLD i resztki AWS-u Zarząd Miejski w Nysie chce zlikwidować szereg placówek oświatowych w gminie, proszę Państwa. I rzeczywiście ten niedobry zarząd chciał zlikwidować w 2002 roku szereg placówek oświatowych w gminie. I jest wypowiedź, 2002 rok. Pan Janusz Sanocki nie był już wtedy burmistrzem i mówi tak. Moim zdaniem nie ma potrzeby likwidować szkoły w Domaszkowicach ani żadnej z następnych wymienionych placówek, kochani. Tak jest napisane w 2002 roku. A w kampanii wyborczej zapamiętałam, jak właśnie wówczas Liga Nyska mówi, że zarząd, czyli Rogowski i Jarczyński, przepraszam, panowie Rogowski i Jarczyński, byli niegospodarni. Zaciągnęli kredyt w gminie po to, żeby wypłacić pensję nauczycielom. I ja pomyślałam, no faktycznie, co to są za ludzie niegospodarni? No jak można tak rządzić, żeby nie mieścić się w subwencji, ale dzisiaj stoję przed Państwem w podobnej sytuacji. I dlatego, jeżeli Pan Przewodniczący nie odbierze mi głosu, jeszcze kilka cytatów chciałabym Państwu przytoczyć. Na dowody tego, że to jest, proszę Państwa, to jest kłamstwo, co tutaj dzisiaj Państwa gromadzi. I oto, proszę Państwa, mam jeszcze dla Państwa jako dowody materiały z Komisji Oświaty i Spraw Społecznych, w której uczestniczyłam, ponieważ byłam wtedy odpowiedzialna za reformę oświaty w gminie. Jest oto, proszę Państwa, artykuł pod tytułem w Nowinach Nyskich, że Smutkiewicz czeka na cud w oświacie. Więc ja, kochani, nie czekam na cud w oświacie, bo na cuda w oświacie nie wierzę. Jest napisane tak. Pozwólcie Państwo, że przeczytam kilka cytatów.
One są w temacie. Więc proszę Państwa, mamy napisane tak w gazecie. Okulary.
Panie Przewodniczący, mogę prosić o 30 sekund głosu, bo prosiłbym o argumenty merytoryczne, bo tym sposobem naprawdę do 22 będziemy tutaj siedzieć.